Cześć, bardzo szybko. Ten vlog miał pojawić się już dobry tydzień, 2 tygodnie temu. Nie pojawił się, myślę, że z wiadomo jakich względów. Za naszą granicą dosłownie od niektórych z Was pewnie kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów trwa aktualnie wojna. Wojna krwawa i brutalna, jakiej sobie nikt tak naprawdę nie wyobrażał w dzisiejszych czasach. Ja nie będę ukrywał, że jest mi jakoś super do śmiechu i że jedyne, o czym teraz myślę, to nagrywanie vlogów na YouTubie, bo tak nie jest. I tak naprawdę dopiero po prawie 2 tygodniach od rozpoczęcia tej wojny, nie będziemy tu mówić o sytuacji, o jakichś innych rzeczach, tylko nazywajmy rzeczy po imieniu, jest to wojna. No tak jakby można powiedzieć, otrząsnąłem się troszeczkę w kontekście swojej pracy i swoich działań i zaczynam powolutku coś działać, aczkolwiek nie spodziewajcie się tego, że w najbliższym czasie będzie tego nie wiadomo jak dużo, bo nie mam na to nastroju. Bardziej w tym kierunku bym szedł. Jedno, co bym chciał powiedzieć, ja nie będę mówić, że trzeba lecieć, rzucać się na pomoc i tak dalej. Nie będę też mówił, że musicie żyć normalnie, bo ja nie jestem od tego, żeby mówić wam, jak macie żyć. Żyjcie tak, jak chcecie, na własnych zasadach, na własnych potrzebach. Ja po prostu robię to, co czuję, tak osobiście i na pewno nie będę się łamał pod czyjąś sugestią, że mam robić inaczej w najbliższym czasie. No i zobaczymy, co z tego będzie. Wytrzymajcie się dobrze i ja was serdecznie zapraszam do oglądania tego vloga, w którym pokazuję po prostu, jak przeprowadzam badania wydolnościowe na sobie. W zasadzie to Marcin przeprowadza na mnie. Do oglądania. Lecimy. Jadę właśnie na badania wydolnościowe do Marcina, sprawdzić, co tam, że tak powiem, w moim silniku drzemie. I dawno się nie badałem, bo chyba z 1,5 roku sam nie robiłem badań wydolnościowych, bo też nie byłem w takim regularnym treningu. Testów też specjalnie nie robiłem poza jakimiś krótkimi testami mocy, ale test FTP ostatni robiłem naprawdę dawno temu. Więc zobaczymy, co tam w organizmie drzemie. Także ja jestem po małym śniadaniu, małej kawce, na samej wodzie już teraz i zobaczymy tak naprawdę, jak to wyjdzie. Nie robiłem dawno testów, testu FTP takiego klasycznego, przynajmniej 20-minutowego, jak nie dłuższego. Robiłem jedynie testy mocy takie sprawdzające, też monitorujące po prostu samopoczucie i gotowość do treningu. Więc szczerze mówiąc nie wiem, w jakiej jestem formie, aczkolwiek odczucia są całkiem niezłe i myślę, że jestem aktualnie jak na końcówkę lutego w jednej z lepszych dyspozycji, w jakich byłem do tej pory. Zobaczymy.
64 mililitry już. Dawaj. Dawaj, głośno, szybko oddychaj, szybko oddychaj. Dawaj. 30 sekund. No właśnie. 20. Luź. Super. O, skubaniec. I tak powinien przychodzić trener z zawodnikiem, postawić zawodnika i go zawstydzić. 180 litrów w płucach, panie kolego.
Panie Marcinie?
Tak, słucham.
Będzie mąka z tego chleba, czy chleb z tej mąki?
No, będą i mąka, i inaczej będzie i chleb, i bagietki, i cała piekarnia, myślę, z takiej roboty.
No i badania ogarnięte. Trochę się ujechałem, dosyć długo trwało, bo wzięliśmy taki lżejszy protokół. Szczerze mówiąc nie wiadomo było, czego się spodziewać po mojej formie, ale trochę wyszło tak, jak się spodziewałem. W sensie skończyłem tam, gdzie myślałem, na takich watach, jakich się spodziewałem, aczkolwiek wentylacja znacznie lepiej. A samo VO2 Max też wyraźnie lepiej niż w poprzednich latach i w ogóle jeżeli schudnę, to będę w zasadzie miał rekord swojego pułapu tlenowego. Próg beztlenowy, tlenowy, mniej więcej tak jak mi się wydawało z treningu, więc jest jeszcze nad czym pracować, ale nie zmienia to faktu, że mamy końcówkę lutego. I biorąc pod uwagę ostatnie lata, naprawdę jestem w dobrej formie, więc jak się uda dobrze potrenować, trochę schudnąć, to myślę, że będzie dobrze. Może nie w tym roku, ale w przyszłym na pewno.
No i witam. W zasadzie tak składam sobie te wideo a propos badań wydolnościowych kilka tygodni później. I widzę, że paru rzeczy po pierwsze nie dopowiedziałem, a więc numer 1, czyli wartości, jakie udało mi się osiągnąć. 250 W na progu tlenowym, z tego co pamiętam, więc do takiego optimum brakuje jeszcze no, przynajmniej dwóch schodków tak naprawdę. Gdzieś tam chciałbym, żeby ten próg tlenowy mi się kształtował na około 300 watach, ale biorąc pod uwagę, że mało takiej pracy wytrzymałościowej wykonałem w ostatnim czasie, to nie jest źle. I z progiem beztlenowym mieliśmy z Marcinem trochę wątpliwości, czy ustalić go na 315 czy na 350, ponieważ patrząc po wentylacji to wychodziło tak bardzo pomiędzy, w sensie dopiero na koniec ostatniego, na koniec schodka 315 W zaczęło się coś dziać z moim oddechem, a w 350 już działo się wyraźnie, więc pewnie jakby było coś pomiędzy, to by było. Niemniej jednak ja wziąłem pod uwagę to, że teraz jest te 315 i to mi w zupełności wystarczy do treningu, bo wolę pracować na troszeczkę niższej intensywności niż się przypadkowo zajechać. A gdzieś te badania pewnie będę powtarzał, no podejrzewam, że w połowie kwietnia, bo tak mi wychodzi z planu treningowego, że wtedy by wypadało. I już wtedy liczę na znacznie lepsze wartości mocy. To, co jest ważne, to ten pułap tlenowy, który mi wyszedł naprawdę fajnie wysoko, jak na moją aktualną dyspozycję i trening w ostatnich latach. No i w zasadzie to by było na tyle z pokazania Wam, jak wyglądają takie badania wydolnościowe. Jeżeli chcecie porozmawiać o takich bardziej technikaliach, czyli po co, dlaczego, co one nam dają, jak są realizowane, jak dochodzi do tego, że w ogóle możemy dzięki analizie gazów wyznaczyć progi metaboliczne oraz omówić na przykład na przykładzie moich czy jakichś innych wyników, co treningowego możemy wyciągnąć z takich badań, no to dajcie znać i zrobimy po prostu kolejny odcinek, już taki bardziej merytoryczny na ten temat. Postaram się nagrać wtedy troszeczkę opowiedzieć takich bardziej specjalistycznych informacji, które mogą Wam się przydać. A dzisiaj zostawiam Was z takim po prostu, można by powiedzieć, trailerem do tego. A jeżeli chcecie po prostu więcej, to dajcie znać i wtedy to nagramy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.